Hej kochani, witajcie, z tej strony Sylwia i kanał Bajkowo T V. Dzisiaj odwiedzimy Barbie i będziemy jej towarzyszyć podczas jednego z najważniejszych dni w życiu. Co tam się wydarzy, to zaraz się przekonacie. Nie zapomnijcie już na początku zostawić kciuków do góry i zasubskrybować mojego kanału. Co za piękny dzień dzisiaj od rana. Słoneczko świeci i to jak mocno. Może pójdę pobiegać? Zabiorę mojego kochanego psiaka i przejdziemy się po parku, porobię kilka ćwiczeń. To naprawdę spoko pomysł. Sandy, Sandy, kochany piesku, gdzie jesteś? Sandy, no chodź tutaj do pani, chodź, chodź. Zaraz dam ci jedzonko i pójdziemy na długi spacer. Co jest, Sandy? Hej, kochana, masz zły humor? Nie masz ochoty na taki długi spacer? No rozumiem cię, w twoim stanie też bym była leniwa. Ojej, Sandy, Sandy, kochany psiaku, dlaczego ty tak upadłaś na bok? Szybko podnieś się, co się z tobą dzieje? Czyżby to już? Dzisiaj? Sandy, nie rób mi tego, nie jestem przygotowana. Dzisiaj będziesz rodzić szczeniaczki. O nie, dobra, co mam robić, co mam robić? Weterynarz mnie na to nie przygotował. Dobra, Barbie, dobra, bez paniki. Najważniejsze, żeby Sandy się dobrze czuła. No, chodź kochana, chodź tutaj do swojego kojca na poduszeczkę. Będzie ci o wiele, wiele wygodniej. O, chyba muszę ci pomóc, bo sama nie dasz rady się podnieść. Chodź, Sandy, musimy współpracować. O, na pewno, na pewno nam się wszystko uda. Tak, tak, dobra dziewczynka, dobrze, wejdź tutaj do środka. O, i teraz spokojnie, spokojnie. Sandy, Sandy, moja mała kruszynka, która zaraz zostanie mamusią. Będę tutaj przy tobie, drapać cię za uszkiem tak, jak najbardziej lubisz. I zaraz będzie po wszystkim. Co ja gadam za głupoty? Och, tylko ją okłamuję. Po wszystkim. Pewnie takie porody u zwierząt trwają tyle samo, co u ludzi. O, będzie się bidulka męczyć przez kilka godzin. Malutka moja mała kruszynka, pamiętam jak ty byłaś taka malutka. Wszystko będzie w porządku, zobacz, jestem tutaj obok ciebie. W razie czego przyniosę wody, jedzenie i ręczniki. O, o, chyba zaczynasz rodzić! A, zaraz na świecie będzie pierwszy szczeniaczek. A, nie mogę się doczekać! Teraz, Sandy, teraz dasz radę. Trzymam za ciebie kciuki. Dobra dziewczynka! O, chyba coś tam już zaczyna się pojawiać.
A, są pierwsze szczeniaczki! Co za kruszynki! Sandy, nie mogę uwierzyć. Masz bliźniaczki. Jakie one są malutkie. I jeszcze mają zamknięte oczka. Spójrzmy tylko. To jest chłopiec. Ma tutaj niebieskie serduszko. Witaj, maluchu, u nas w domku. A tutaj kto to taki? Co za śliczny mały szczeniaczek. Również oczka ma jeszcze zamknięte. A to, zdaje mi się, tak, różowe serduszko, czyli to jest mała dziewczynka. Sandy, normalnie nie mogę w to uwierzyć. Jesteś wspaniała, dałaś radę. Od dzisiaj jesteś mamą, a ja posiadaczką dwóch małych szczeniaczków. Jesteś wspaniała. O, ojej, Sandy, co się dzieje? Jakieś komplikacje? Źle się czujesz? Hej, no, no nie mów mi, że to nie koniec. Czy ty chcesz mi powiedzieć, że będzie jeszcze jeden psiak? Ojej, faktycznie, jeszcze jeden szczeniaczek. Chodź tu, chodź tu, kruszynko. Poczekaj, Sandy. Oj, też są zamknięte oczka. A tym razem różowe serduszko. To jest również dziewczynka. Sandy, o, widzę, że już się uspokoiłaś. Czy to oznacza, że już koniec? Zostałaś mamusią trojaczków? No kto by się spodziewał, ale jesteś dzielną psiną. Najodważniejszy pies na całym świecie. Ależ byłaś dzielna, tyle siły w sobie miałaś, a teraz chyba to będzie najszczęśliwszy dzień w twoim życiu i w moim również. Kocham cię bardzo. Proszę, Sandy, napij się. Na pewno jesteś bardzo, ale to bardzo spragniona. Miałam rację. Szybko napij się i wracaj do swoich małych dzieciaczków. A, normalnie samo szczęście. Maluchy są już tutaj z nami. Nie no, na imiona to jeszcze przyjdzie czas. Na razie nic nie przychodzi mi do głowy. O, Sandy, widzę, że ty też je bardzo mocno całujesz. Musisz je wylizać i dokładnie umyć. O, co za miłość. Chyba będę musiała wezwać weterynarza, żeby je zbadał i sprawdził, czy są zdrowe, no i oczywiście, żeby je zaszczepił. Tak, to jest bardzo ważne u takich maluchów. Przy okazji mi powie, czym będziemy musiały je karmić. Na razie będą piły twoje mleczko, Sandy. No dalej, Sandy, wskakuj tam do nich, przytul się do nich najmocniej, jak potrafisz. O, co za słodki widok. Moja mała psina Została teraz mamusią. O, będziesz najlepszą mamą, psią mamą na świecie. Jeju, jestem taka dumna i sama się czuję, jakbym została mamą, ale nie ma co się dziwić. W moim domu przybyło trzech nowych lokatorów. Chyba teraz zostawię Sandy samą ze szczeniakami. Na pewno jest wykończona i musi się zająć maluchami. A psiaki też na pewno są bardzo, ale to bardzo śpiące. Miejmy nadzieję, że wyrosną na duże i mądre psiaki i będą takie wspaniałe jak ich mama. I jak, moi drodzy, spodobała Wam się wizyta w domu Barbie? Spójrzcie, ależ ona jest zdenerwowana, zupełnie jak jej kochana psina Sandy. Też uważacie, że te szczeniaczki są urocze, ależ z nich słodziaki. A Wy, kochani, macie jakieś zwierzę w domku? A może właśnie macie małego pieska? Napiszcie na dole w komentarzu. Nie zapomnijcie również subskrybować i lajkować. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa! Dajmy odpocząć Sandy.